Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izaka, przed wami...
Cześć, cześć!
Jeszcze, jeszcze nie, Lechu, czekaj. E, przed wami, słuchajcie, coś nowego na kanale, e, to znaczy gra, która jest bardzo podobna do H jeden Z jeden, e, czyli, czyli Battle Royale, czyli taki tryb, gdzie faktycznie walczy się jak w Igrzyskach Śmierci. To jest nowa gra, która dopiero co wyszła oczywiście w Early Accessie, w wersji alfa. E, I sobie pykniemy duo gierkę z Lechem, żebyście zobaczyli, jak to wygląda i, i właśnie i Lech, Lech jest ze mną, który już się przywita, przywitał się już wcześniej.
Witam, cześć, cześć. Jeszcze raz.
Witam, Lechu. I teraz, teraz powiedz o tych łapkach w górę.
Witam, witam. Pamiętajcie o łapkach w górę, dzwoneczku i komentarzach.
<clears throat> Ale dzwoneczku, że subskrypcję, w sensie, że trzeba subskrybować kanał.
No ja nie wiem, co tam się robi.
No ale najpierw mówisz, że, że subskrybujcie kanał i pamiętajcie też o dzwoneczku, bo, bo jak mówisz tak dzwoneczku, to ludzie nie wiedzą, o co chodzi, że ma, nie wiem, mają dzwonić do sąsiada czy co. No, więc mówisz najpierw o subskrypcji, no, mówisz najpierw o subskrypcji, nie?
Szuka. O. Mhm.
I wtedy mówisz i pamiętajcie też o dzwoneczku.
Aha, to no, musisz mnie nauczyć, bo to mi się przyda na pewno.
No, dokładnie, bo ja, ja, ja nie chcę tak mówić tego, żeby nie było, że Izak żebrze o lajki, więc Lech specjalnie w tym odcinku wystąpi.
<laughs> Czarna
Dobra, teraz już możesz iść w sumie. <laughs> Dzięki serdeczne. Trzymaj się i ten.
Miło było.
I no. E, nie, więc słuchajcie, więc y, gierka jest inna niż H jeden. Znaczy, nie musicie pisać, że to jest podróbka H jeden czy coś tam, bo ta giera jest po prostu inna, mimo że tryb jest taki sam, bo to jest oczywiście Battle Royale. Ale sobie zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Postaram się z Lechem przeżyć, jak na razie z Lechem nie przeżywaliśmy za, długo. <laughs> za długo.
To będzie szybki odcinek.
Tak, to będzie szybki odcinek, ale nie, na szczęście, słuchajcie, szybko się szuka gierki, więc nawet bez cięcia można spokojnie poszukać nowej gry. I kurczę, zobacz, jest godzina czwarta dwadzieścia teraz, nie?
No, pełne lobby.
czwarta trzydzieści trzy nad ranem albo w nocy, a jest pełne lobby, dziewięćdziesiąt osiem osób i rozgrywka się już zaczyna.
No tutaj...
Skoro się zaczyna na takiej wyspie, na razie, słuchajcie, nie martwcie się, to jest takie lobby, gdzie się czeka na grę, więc to się nic nam nie raczej nie powinno stać. To się może przywitać. Hello everybody! Gościu biegnie, z... się, się goście palą.
Hello everybody! Nikt nic nie mówi za bardzo.
No, no, ja też się palę, no właśnie. No, to jest taka godzina, że chyba wszyscy śpią już po prostu. Tylko mnie szczela w prawym uchu. Ja, może o tej godzinie będą jakieś nowe grały i wygramy gierkę, nie? Dobra.
O, będziemy kampić.
Hello everybody! O. A widzisz, ktoś się przywitał nawet.
Hello! Dobra, słuchaj. Odliczam.
A dyczesz?
Odliczam, czekaj, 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 czekaj.
Ale, ale gdzieś na...
Takie, takie miejsce.
A tam jest jakieś lotnisko chyba. Ale nie będziemy tam dokładnie przelatywać.
Widzisz te dom... Te... Będzie... O, lecimy nad miastem jakimś takim.
No, te.
Dobra, odliczam. Trzy, dwa, jeden. Dawaj!
Poszło.
Kurde.
Gdzie lecimy? Lot, lot, to jest lotnisko takie.
No właśnie nie wiem, bo tak zawsze... Dobra, te dwa...
Ale co? Dwa domki takie czerwone?
Te, te dwa domki takie? Tak, tak. Jakie czerwone?
Takie przy drodze takie.
A gdzie je widzisz?
Przy drodze jakby są. Tak, czy co?
Na, na co mam?
Czy, czy nie wiem.
Tak, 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 lecimy tutaj.
<laughs> Znaczy czerwone domki przy drodze, tak?
Tak, czerwone domki.
Okej.
Ale lecimy w ogóle, w... zobacz na mapce, lecimy w inną stronę każdy, kurde.
O, o! Kurde, to niedobrze. Czekaj, a...
Dobra, spotkamy się gdzieś.
Tylko przeżyj.
Dobra, a gdzie ty lecisz?
Mm, do domki jakieś. Ciężko mi powiedzieć, bo tak... Ale nikt nie ląduje, więc ja przeżyję.
Kurde. Jezu, nie potrafię tym latać w ogóle, nie? Tak jak w Fizji, kurde, już byliśmy mistrzami latania, tak tutaj kompletnie nie wiem, jak się lata jeszcze, nie potrafię lądować. Nie, ale dobra, spokojnie. Możemy się rozdzielić na spokojnie, porutujemy sobie, bo tutaj rotacja jest bardzo ważna, czyli trzeba jak najszybciej sobie zebrać broń. E, więc tym się właśnie zajmiemy w tym momencie.
Dobra, plecak mam.
Słyszycie? Już Lechu miał plecak, widzicie? To nie jest przypadek. I to właśnie dlatego, że się rozdzieliliśmy.
I, te, i właśnie, ważne jest info, tak? Dlatego ci o wszystkim mówię.
O kurde, ja mam kamizelkę. Właśnie, słuchajcie, to jest bardzo ważna informacja. Mam celownik kolimatorowy, więc jest dobrze, tylko znaleźć teraz coś do niego. Też mam plecak już.
Dobra.
Co to jest? Hamulec wywrotowy. Też sobie to biorę.
Kałaszkę już mam.
Kurde, ty wariacie.
<clears throat> Jest bardzo dobrze.
Ty wariacie.
Gościa mam też.
Aha, no dobra, to G G. Ale masz karabin, tak?
Kurde, mam karabin, ale on jest... On biega też, kurde.
No bo ci goście raczej nie będą się zatrzymali w miejscu chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, sprawdzimy sobie jeszcze domek na górze. I zaraz będę szedł, znajdę sobie jeszcze jakiś karabin i szukam Lecha.
Zginiesz czy nie?
To dobre pytanie, dobre pytanie, ja się postaram przeżyć.
Przeżyj, bo... No jest pierwszy frag. Jeszcze nie, kumpel jego żyje, bo nie upadł całkiem.
No widzisz, to może zostaw go i ucieknij i niech próbują się podnieść na przykład.
Nie, nie, już nie, nie żyje gościu.
To jest to. Tłumik.
Dobra. Drugi gościu.
Kurczę, no to nie wiem. Widzisz, ty już jesteś tam sam. Ja mam tylko pistolet gówniany.
Dojeżdżam go.
O Jezus, dobra. Tak to jest właśnie, nagrywać z Lechem.
A masz... Nie no, teamplay, teamplay. Po prostu mówię ci, co robię z nim.
Tłumik pistolet, a ja mam tłumik pistolet, to znaczy tłumik do pistoletu, o. To założyłem modyfikację, widzicie.
Leży.
Dobra, celownika z kolimatora sobie raczej nie przypniemy do pistoletu. Dobra, nie wiem, jak ty jesteś daleko ode mnie w sumie, nie, nie widać tego dokładnie odległości, ale wydaje mi się, że jesteś ka- Ała.
No. Trzeba...
Że jesteś kawałek ode mnie, więc ja już się może ruszę. Chyba po drodze nie będzie miał żadnych domków, żeby coś zlutować. Ja nie mam karabinu żadnego niestety.
Muszę auto ogarnąć, jak się przyjadę do ciebie.
Nie no, spoko sobie do ciebie w miarę... Znaczy ja wiem, gdzie jesteś mniej więcej, więc idę do ciebie. Widzę, jak się posuwasz, więc nie jesteś tak daleko chyba strasznie.
To kurde, patrz jakie to jest... Nie posuwam się.
Nie posuwasz się. Nie no, to, to jest, wiesz, film dla wszystkich, także <laughs> nie posuwaj się faktycznie.
Nie.
Nie, dochodzę do takich domków.
Dochodzisz?
Dochodzę. <laughs> Ty się posuwasz i dochodzę, super. Wspaniale po prostu.
E, a byłeś w takich żółtych domkach może?
A tutaj nic nie ma to. Nie, nie. To mogę tam ten podskoczyć zaraz.
A widzisz te żółte domki? To w moją stronę jak pójdziesz, to tam są żółte domki i ja tu idę właśnie.
Tak, tak, widzę, widzę, no. Jesteśmy w strefie, więc spoko.
Mhm. Trochę na czerwoną strefę. A tam są bomby, tak? Jakieś?
No, to jest tam... Bomby spadają w tej strefie.
Nie przeskoczę tego płotka, no. Muszę to obiec naokoło, dobra. Kamizelkę masz?
Mam, ale uszkodzoną.
Granat dymny. Nie wiem, czy to się przyda. Potrzebuję tak, jakieś pompy. Tak, jakieś ammunition.
Kurde.
Masz celownik kolimatorowy?
Nie mam nic.
To ci dam. Masz znalazłem właśnie.
Oni tu byli, patrz.
Rękawiczki. Ktoś to był? Ci goście?
Znaczy ja ich zabiłem już, nie?
Aha. No jesteś, proszę bardzo.
A co to jest?
Nic nie ma. A masz karabin jakiś?
Gdzie jesteś? Rzuciłeś? Mam.
A, to wiesz, to daj mi jakiś karabin, ja ci wyrzucę tutaj.
Ale jak czemu mam dać karabin? Dla siebie tylko mam.
Aha, no dobra, no to, no to nie, to ja będę z pistoletem biegał, nie ma problemu. Nie, dobra, to chodźmy gdzieś w takim razie zlutować jeszcze coś, bo ja potrzebuję jakiś karabin, nie?
To bardziej...
A ci goście nie mieli nic, niczego w ogóle?
Nie, nie, już zabrałem wszystko.
Aha.
To na E lecimy, co? Bo to jest bardziej na środek strefy.
Mm, no, możemy tak. To ruszajmy w drogę. Zostało siedemdziesiąt cztery osoby zostały, zobaczcie.
Kurde, autko by się przydało, nie?
Mam zero zabitych jak na razie. A tym, tą ciężarową nie pojedziemy? Myślę, że już nie jest na chodzie.
To, to, może prędzej tym. Traktor.
<laughs> To odpala, ja tam sta stanę z tyłu. Nie, to jest, słuchajcie, gra, która jest...
Ty, można, można wejść!
Co?
Żartowałem.
Jaki oszust. A kurde, nie możemy czegoś lutować jeszcze? To są jakieś zamknięte domki, ty.
Ja tutaj byłem.
Ja bym sobie zlutował jeszcze coś, kurczę, mieć karabin.
Ja tam...
Zamykałeś drzwi za sobą?
To tamten, patrz, patrz, tamten. Chodź, tam na daleko, zobacz.
A tu nie?
Nie, nie, to, to nie, nie ma sensu.
A tu są zamknięte drzwi.
To zobacz tutaj, dobra, to ja idę tam.
No tak, już się rozdzielamy. A, zaraz będzie G G.
Nie, nie, to jest kawałek. Nie, nie.
To jest rewolwer, ale chyba ten pistolet będzie spoko.
Kurde, ale celownik ma wypas teraz.
No właśnie. A to nie, trzeba chyba sobie te ulepszenia ustawiać tutaj, bo inaczej jest ciężko. Dobra, wiesz, mam już strzelbę. Kurczę, podnoś to.
Dobra. Jestem ciekaw, czy tutaj auta respią się na danych punktach, czy randomowo, wiesz, w sensie...
Granat dymny, nie wiem. E, a właśnie, to też jest dobre pytanie. Trzeba się dowiedzieć. Dwururka podobno jednym strzałem zabija, wiesz?
Nawet jak ma ten?
O, co to?
Jak kewa ma?
U M P jest, dobra.
Patelnię chcesz?
Słucham?
Patelnia?
E, no, bardzo mi się przyda na pewno.
Yy, tutaj mam dla ciebie M szesnaście. Zainteresowany?
No kurczę. M szesnaście? Tak, jak najbardziej.
To dawaj, to dawaj.
Dobra, to idę już tam do siebie może. Nie będę tego sprawdzał, co? Nie będę już tutaj ratował.
Nie, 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 bo to...
Absolutnie.
Trzeba coś zmontować.
Dobra, jeszcze jeden granat dymny. Dobra, to idę do ciebie.
A plecak jaki masz? Poziom który?
Mm, pierwszy.
Jesteś daleko ode mnie?
Tu jest drugi.
No, to jesteś tutaj, dobra. Drugi poziom.
Tak?
A no właśnie, bo słuchajcie, bo tutaj niektóre rzeczy mają poziomy. W sensie plecak, kevlar, kask, to ma poziomy wszystko. Nie wiem co jeszcze. I jest tak, że bandaże leczą za bardzo mało i maksymalnie możesz się bandaże leczyć do siedemdziesięciu pięciu procent H P. Jest apteczka, która leczy do stu procent H P. Ale trudno znaleźć. Jest jeszcze zestaw pierwszej pomocy, która, która leczy dużo, ale tylko do siedemdziesięciu pięciu procent H P. Więc takie rzeczy.
Kurde, skąd ty to wszystko wiesz?
No to wyjdziesz jeszcze lata praktyki. Dobra, gdzie masz ten... O, siedem sześćdziesiąt dwa naboje. Gdzie masz ten, ten? Tę M cztery, M szesnaście? Na górze?
Na dole gdzieś.
Na dole. Aha, okej. Dobra, jest, super. Tu wywalamy to. M szesnaście. Mhm. Tylko dziewięć milimetrów ammo. Ale jest powiększona ładownica, ty. To sobie to wezmę i sobie od razu założę celownik kolimatorowy. To jest tłumik do M cztery, ale super, nie? Dobra, tyle ciekawości.
Wszystko?
To ja mam wszystko, no.
To lecimy.
Przydałby się ammo jeszcze tylko więcej, ale... A, miałem ten plecak gdzieś jakiś ten, wyższy poziom.
Zabrałeś.
Nie.
Nie?
Plecak? Gdzie on był?
Tutaj był.
To jest drugi poziom? To jest pierwszy.
Nie, kurde, drugi był na piętrze chyba, wiesz? Kurde, zapominam.
Okej, idę. O kurde, ty.
O, co się dzieje? Kurde, gdzie on jest?
Nie no, możemy to olać chyba.
To u nas, patrz, jesteśmy w jej strefie, dobrze, że siedzimy w domu.
Co?
Ty dobrze, że my siedzimy w domku.
O kurde, ty faktycznie, to u nas dookoła będzie walić. O ty faktycznie. Kurde, ty.
<laughs> Ale fart. Dobrze, że wróciliśmy po ten plecak.
<laughs> No właśnie, bo przekroczyli faktycznie.
O, jest tu, tutaj jest, zobacz.
O kurde. No to grubo, nie?
To jest kamizelka uszkodzona, jak nie ma żadnej.
Mam, mam.
Dobra, dobra, możemy ruszyć. Ale fart, nie? To chyba, to, to chyba jest ta gierka, wiesz?
Ja pierdzielę, wiesz. No chyba tak. <laughs> Ja czasami widzisz, się opłaca lutować jednak. Dobra, to w takim razie chyba tutaj jesteśmy bezpieczni w miarę, skoro spadały bomby nam na twarz.
No. Dobra. To są jakieś domki.
Co? Tam strzały są jakieś, nie? Po prawej stronie.
No to daleko chyba, co?
No, daleko, ale tak po prawej? Czy dobrze słyszałem? Nie wiem, czy jak ja słyszałem, jeszcze nie, nie poznaję dźwięków, ale...
No, ja też słyszałem to.
Kurde, i tutaj trzeba się, słuchajcie, strasznie uważać, bo jest dużo kamperów takich, nie? Którzy siedzą w domkach i po prostu czekają i dopiero idą, jak strefa się przesuwa. Więc weź tutaj jakoś bądź ostrożny bardzo.
Tu można przeskoczyć?
Właśnie myślę, że to jest ciężko przeskoczyć, nie? Co to?
<laughs> Przejście zrobiłem.
Aha, a strzelić to z shotguna, z shotguna czy z czego?
Tak, zszata, zszata. Dobra, sprawdzam tutaj.
Idę za tobą.
Wchodzę na pięterko.
Wyjść. Dobra. Dobra, idę do następnego.
Nie wiem, coś znalazłem. To są otwarte drzwi w sumie. Nie wiem, ktoś mógł to być w sumie, wiesz, bo to jest tak poczyszczone trochę jakby.
No wiesz...
No.
Nie, raczej nie. Po prostu tak.
Ja się kładę. To trzeba naprawdę szukać ruchu jakiegoś, żeby...
Tu mamy. Nie wiem, czy szota wyrzucić mam? I podnieść sobie tego? Wyrzucę szota.
I co, na dwie, dwa karabiny? Najlepiej mieć, wiesz, A W P i M cztery.
Tak.
Pewnie. I to jest straszne w ogóle. Patrzysz się w przestrzeń, nie widzisz nikogo.
Czekaj. O. Muszę teraz to odpicować sobie.
Ja się boję, że ktoś tutaj gdzieś będzie kampił i zaraz, kurde, nas dorwie, nie?
Spokojnie. Wszystko będzie dobrze.
Na sto procent tak będzie.
Dobra, idę. Idziemy, co?
Spoko.
Autko trzeba ogarnąć.
Tak. No, w każdym razie, jak widzicie, słuchajcie, ta gra jest mało dynamiczna na początku. <laughs> Tutaj przede wszystkim e, trzeba przejść do strefy, ustawić się gdzieś w miarę bezpiecznie, zlutować trochę sprzętu i dopiero później tak naprawdę zaczyna się walka. To już było lutowane.
O, tutaj może... No, to jest duże miasto, więc... Będzie akcja.
No, zaraz zobaczę. Co to... A to są te pochinki. Strefa jest bardzo duża jak na razie. Ale później zaczyna przesuwać i wtedy faktycznie wszyscy zaczynają zbiegać do środka i wtedy się zaczyna akcja, więc ten początek jest taki niemrawy, akcja się dopiero zaczyna w pewnym momencie. Ale no. trzydzieści dolarów, słuchajcie, giera na razie kosztuje. Nie polecam kupować, uważam, że wydawanie tych pieniędzy jest na razie bez sensu. Bo wersja wczesna alfa to wciąż jest... O kurde.
Co? Do ciebie?
Do, do mnie coś strzeliło, tak. To mi coś, kurde, odbiło.
A dostałeś?
Z lewej strony, nie. Wiesz, z tego kościoła mi się wydaje, że strzeliło. Tak, jest kościół. Kościół, widzę gościa.
Gdzie?
Kościół jest.
Też widzę. Dostaję gdzieś. Kurde, dostałem mocno.
Ja też zostałem.
Zabiłeś?
Nie, leżę.
Czołgaj się.
Czołgam się. Jestem za, za autem, nic mi nie zrobią, tylko musisz mi pomóc. Weź, kurde, stary, przyjdź po mnie może.
Czekaj, bo nie wiem, czy on mnie nie do, do, dojeżdża mnie. Musisz, doczołgasz się do mnie?
Leżę się? Nie, no to bez sensu, bo mnie zabiją w międzyczasie. Lepiej, żebyś ty do mnie patrzył, bo jestem bezpiecznie schowany.
No to czekaj, schowaj się. Ja będę leciał, ale...
Ale wiesz, że mi zostało tak osiemdziesiąt procent teraz.
Czekaj, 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 czekaj.
Kurde, oni też dostali, musieli się leczyć.
Gościu biega ciągle. Dobra, biegnę.
To chodź sobie szybko.
Jak, jak padnę.
On jest na dachu cały czas. Cały czas na dachu, patrzy w drugą stronę. I tam się z kimś strzelał?
Dobra, dobra, dobra. Jestem.
Skitraj się za tym, tylko żeby ci z prawej strony trafili. Ja mam chyba apteczkę jakąś nawet.
Dobra, podniosę cię. No i to jest plus tej gierki, nie?
No, że właśnie, możecie podnosić, to jest mega fajne. Kurde, dobra.
Kurde, ale szybko padłeś.
Używam tego.
Kaz...
No, strasznie szybko mnie trafił. Tak, po kasku dostałem, ja dostałem headshota.
No.
Masz, nie, nie masz kasku, kurde. Używam napoju energetycznego. Widzisz go tam na dachu, tego, tego?
Nie, nie.
On był na dachu. Nie wiem, zszedł stamtąd. Kurde, wiesz co, ja bym sobie poszedł gdzieś... Idę do tego budynku, wiesz?
Mhm.
Muszę znaleźć jakiś kask sobie nowy, nie?
Dobra.
Bo to się kaski w ogóle nie mieszczą.
Bardziej w miasto idziemy, co?
No, no. Kurde, z tamtymi trzeba się jakoś pojedynkować, jakoś im się zrewanżować za to, że trafili, nie?
Dawaj. No.
To nie może tak być, kurde. Jesteśmy...
Oni chyba uciekli, wiesz?
Myślisz, że się bali?
No, tak, tak.
O kurde, ty. Też otworzyłem wejście. I idę na dół.
Widział, kogo postrzelił.
Tak. Zobaczył, że dostali też, że się bali strzelać.
No i tutaj, ja patrzę. Ale nie ma ich tam już, patrz, nie wiem, co się dzieje.
Może zmieni, może zmieni pozycję, no może się bali, nie?
Dobra, w samym środku strefy jesteśmy, więc luz.
Nie mogę tego dołączyć. Kurde. Masz jakiś kask?
Nie wiem, szukam. Zaraz coś ogarniemy.
Kurde, ja mu też mi brakuje. Czy gościa wiedziałem, czy to jest krzak? To jest krzak chyba, Jezus Maria. To było lutowane już. Dobra, jakbyś znalazł kask, to daj, dawaj znać, nie?
Dobra, dobra.
O kurde, kałaszek jest. Chyba wywalę to.
Co to leci?
No to jest... Kurde, siedem sześćdziesiąt dwa.
Masz ten kask już?
Ja to potrzebuję tego. Nie mam kasku. Już zabiorę sobie kałaszka po prostu.
Mhm. Szukam go, ale... Mam. Mam.
Masz ka- kask na mnie, tak?
Tak, tak.
No tutaj, dobra, idę tam na górę już. Wiem sobie kałacha, żeby mieć ammo, więc czwórkę wywaliłem.
Mhm.
Na górze, tak?
Tak.
A, dobra, mam. To jest poziom trzeci w ogóle, ty.
Co?
Poziom trzeci to był.
No nie. Tak czy nie?
No tak. A to, to mam ci oddać teraz?
Nie, to był mój. To był mój.
<laughs> O, jaki gość w ogóle.
<laughs> To był mój, ja go...
No trudno.
To, to jest trójka?
No trójka. Ty. Coś tupie? Kurde. Coś tupało, czy mi się wydawało?
Kurde, ale błąd.
No trudno, Leszek, no. Kurde, strzelają. Idziemy tam, wjeżdżamy do akcji?
Czekaj, ja muszę tylko celownik tylko wybiorę sobie. Jest taki.
Kurde, ja się trochę boję, nie? No to czterdzieści pięć osób.
Dobra, idę.
Mamy jednego fraga cały czas, tak? I wychodzimy, gdzie idziemy?
Tak, dawaj. Tutaj.
Kurde, ten kościół już pusty, myślisz? Mogli pójść za kościół gdzieś, nie?
Boję się tam wjechać.
Ja też się tam boję wjechać. Gdzie ty, którędy ty idziesz?
Oni siedzą w kampie.
Gdzie ty jesteś? Dobra.
Co, co to mam?
Dobra, idziemy.
Jesteśmy w środku strefy w sumie też, więc jest całkiem bezpiecznie. I tutaj, kurde, ktoś będzie siedział w jakimś budynku.
No. Nie wiem, lutujemy jeszcze, czy chcesz coś...
Nie wiem, czy ja przydałby mi się tylko kewik mi się przydał tylko jeszcze.
Ja mam coś...
Nie wiem, mogę sprawdzić. Możesz poszukać mi kewika też, bo nie mam kewa. Wiesz, no tutaj prawda jest taka, że jak będziemy szli, to jesteśmy łatwym celem, więc bezpiecznie nawet coś, kurde, zlutować przez chwilę.
No.
Ja bym złapał kewika, bo zawsze jestem trochę dłużej na nogach.
To jest... Cio? Ktoś był już. Kurde.
Aż tak?
No. Ja bym autko poszukał.
Pionowy uchwyt przedni, ale to chyba nie mogę tego sobie nigdzie zamontować. U ciebie tam cały czas słyszę, nie?
Chodź na ten kościół.
Ale tam już nikogo nie widziałem.
Ale strzelają tam.
Ty? Dobra, to czekaj, to idę. Nie wiem, kurde, zobaczymy. Co to? Jezus Maria, to murek.
O, o, prykają, prykają.
Prykają? No dobra, to idziemy tam.
Hmm? O, słyszysz?
Może wejdziemy na trzeciego.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No i tutaj nie ma takiego padu kul, pamiętaj, więc trzeba strzelać jak w C S ie, nie?
No, no. Uważaj.
Kurde, ale dostaniemy w plecy zaraz, nie?
Cicho tam.
Ja pierniczę.
Jest czysto.
Bo tu tak trochę obiegamy ten kościół z drugiej strony w ogóle, nie?
Wiem, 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 ale bo to tak...
To strzały było dalej tutaj?
Taktycznie.
No to kurde jest taktyczna gra bardziej. Jezus Maria, tu gdzieś goście będą kampić, nie?
O, za górką, nie?
Za tą górką?
No nie wiem, wchodzimy?
Nie wiem. Mi się wydaje, że to po prawej stronie są strzały.
Tam, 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 patrz, tam, no.
Tutaj za górką bardziej. I jeszcze nawet, nawet dalej po prawej jeszcze.
Teraz tu gdzieś, tutaj. Ktoś nas troluje. Teraz tutaj.
Ale tam, tam są gdzieś po prawej, nie no tam jest też tam strzały gdzieś, o. No. Kurde, gdyby te, jeżeli te kampy w tym bunkrze. Ci goście z kościoła, bo oni zmienili pozycję, nie?
Nie.
Strzelają na mieście chyba.
Do...
Czekaj, wchodzę tutaj. Nie wiem, wygląda jak czysto. Idę chwilę na górę.
Idziemy.
Poczekaj chwilę na mnie, jeżeli gdzieś idziesz.
Dobra.
No. Powiększony ma, ma magazynek do tego, do kałaszka.
Hmm.
O kurde, jaki super płaszczyk. Biorę to. siedem sześćdziesiąt dwa. Amunicja. Biorę to też.
To co?
Jestem na dachu teraz.
To dawaj, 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 bo trzeba tutaj...
A chcemy iść na dół?
No, no.
Kurde, strzelają w tym kościele chyba.
Dawaj, dawaj.
Nie, ale na mieście gdzieś.
No to dawaj. Na kościele gościu jest.
Tak?
Widzę.
Widzisz go? Dobra, poczekaj chwilę na mnie.
Biega po kościele, tak.
Zgubiłem schody.
Dawaj.
Nic mi się nie stanie, co?
No nie, nie, będzie dobrze.
Dobra, jestem. Na kościele cały czas?
A ten... Odpal sobie na ten, pojedynczy, nie na aut. Jak będziemy na daleko się strzelać.
Mam pojedynczy.
Dobra.
Jak się, jak się zmienia tryb?
B.
Aha, dobra.
Są w tym kościele. Jest, widzisz? Chodzi po kościele. Dawaj.
Na górze? Nie widzę.
Tak, tak, za ten kamień tutaj na blisko podejdziemy.
No, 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 dobra.
I go ściągniemy.
Na tym dachu jest cały czas, tak?
Tak, z przodu był, wiesz, tam jak strzelał do nas wtedy.
Aha.
Dawaj, dawaj tutaj. Można jakoś siłę... Poczekaj. Cicho się, trzymaj. Kontrol.
Na boku idziemy?
Tak.
Tylko, że mamy pleców nie zrobili teraz. Samolot leci, to teraz będziemy, ci, wiesz, nie będzie nas słychać. Jak będzie samolot leciał, zobacz.
Dawaj, pod, podejdź, podejdź. Dobra, siedź za tym kamieniem. Jest, widzisz?
Jest go, prawa góra, no.
On widział nas?
Nie. Teraz?
Dawaj go.
Dostałem, leżę. Musisz mi podnieść, stary. Dostałem pleców.
Plecy mamy.
Plecy mamy, nie żyję. Wiedziałem, że tak będzie, cholera jasna.
Patrz, jakie kampy, nie? Jak tak można, no? Ale patrz, jak przykampili. Kurde, no.
No ale widzisz, no kurde. No to goście siedzą w budynkach i czekają, widzisz, no. To się najwięcej dzieje, stary, ostatnie, ostatnie trzy minuty pewnie to się najwięcej dzieje. Ci goście zajęli sobie kościół i tam siedzieli cały czas. Inni goście zajęli jakiś budynek i siedzieli tam cały czas.
No.
Znaczy my podeszliśmy, kurczę...
No, to prawda.
I typ nas nie widział, nie? Typ nas nie widział, ale żeśmy to zwarzywili.
No.
No. Dobra, słuchajcie, to tyle. Na razie z, z tego by było chyba. Nawet nie widzieliście specjalnie dużo, <laughs> dużo gry może, ale, ale to jest dla was, słuchajcie, na, na zachętę, żebyście napisali, czy chcecie zobaczyć PlayerUnknown's Battlegrounds na YouTubie, bo to wiecie, no, na, z H jeden były głównie wygrane gry, z tego też będą wygrane gry, jeżeli będzie, Jezu, miałem jakieś zwidy.
Jeżeli takie będą.
Jeżeli takie będą, tak, to, to dokładnie. Ale to piszcie po prostu, co myślicie w komentarzach. I, i no. I do zobaczenia być może <laughs> w kolejnym odcinku z PlayerUnknown's Battlegrounds. Dzięki, Lech, za tego jednego fraga.
<laughs> Dwa, dwa.
<laughs> A, dwa. No.
Teraz ci życie uratowałem.
Dokładnie.
No.
<laughs> Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Cześć, cześć.
Cześć.